Dzień dobry, dzień dobry, wiewiórki i kobry. Słuchajcie, moi drodzy, kolejna talia przed nami, kolejny odcinek z Hearthstone'a i dzisiaj na tapetę bierzemy Highlander e, Huntera, czyli deck, który ma w sobie Zephyrusa, który, jak wiemy, jest dosyć dobry. Ma w sobie mm, Brana, który jest moim największym fuck-upem, przynajmniej jego traktuję jako największy fuck-up, bo jeżeli dobrze pamiętam, powiedziałem, że będzie słaby i niegrywalny, okazało się, że jest przekoksem. dwa cztery plus osiem osiem szarża w siódmej turze robi po prostu miazgę totalną, więc tak, tutaj się przyznaję, to był mój, jeden z moich największych błędów w omówieniach kart. Czy tam może nie tyle co błędów, co po prostu nie rozkminiłem potencjału tej karty. No i na koniec Alexstrasza, no tutaj historia wszystkim znana, smok, później dwa smoki za free, jakieś tam efekty, no i jest po prostu masakra. Do tego wszystkiego mamy synergię ze smokami, bo jest tutaj kilka smoczków, mamy jakieś baśniowe smoki, e, mamy żrące zionięcie, mamy młot burzy, który moim zdaniem jest chory, mamy pradawną odkrywczynię, pewnie wszystkich nie wymienię, nieuchwytną czarną skrzydłą. Swoją drogą ona nazywa się Elusive Fey Dragon. Jak Fey Dragon przetłumaczyli na czarną skrzydłą? To nie kumam, szczerze powiedziawszy. Eee, jeszcze jest zgniło gni-, gniazdy smokowiec, Veranus, więc trochę tych smoków jest, poza tymi, poza tą Alexstraszą. No i ogólnie hunterowe karty. Myślę, że hunterowych kart nie trzeba przedstawiać, bo wszyscy mniej więcej wiemy, jak one wyglądają. W każdym razie połączenie Highlandera, który w tym momencie z powodu Zephyrusa i Alex jest totalnie O P, tutaj jeszcze dochodzi do tego Bran, czy tam do tego wszystkiego Bran, ze smokami, z hunterowym, tam nie wiem, setupem, czy fill-upem, czy jakkolwiek byśmy tego nie nazwali. Jakieś Leroye, Ziliaksy, bez, beztwarzowe skazicielki, zguby smoków, pff, za siedem twarz. E, i tym podobne rzeczy, więc bardzo fajny deczek, jeden z y, topowych w tym momencie. Polecam bardzo serdecznie wszystkim, którzy lubią taki, no nie najszybszy game style Hunterem, tylko nieco wolniejszy. Jeżeli ktoś lubi właśnie takie, powiedzmy, bardziej kontrolne Huntery, no to będzie się tutaj świetnie bawił. Ogólnie jeżeli ktoś lubi takie wolniejsze talie, no to się będzie świetnie bawił, no bo tak jest naprawdę przekozakiem, jest mocny e, i też ma kilka ciekawych i fajnych zagrań. Walenie e, królem kruszorem w twarz za osiem w siódmej turze, czy nawet w szóstej, jak macie coina, jest po prostu nieziemskim uczuciem. Tak więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak to robię, to zapraszam was bardzo serdecznie do gierek. Tam znajdziecie takich akcji wiele, więc lecimy z tematem. Dzień dobry, witam cię panie bardzo serdecznie Rogalu i wyrzucę to. Nie wiem, dlaczego ja tak dziwnie. Dobra, mniejsza z tym. Co my mamy? No takie rozdanie pod tytułem nie ma lipy, nie ma niczego wyjątkowego, może być, nie ma tragedii. Jedyneczka? No, siódemeczka, no to graj.
Ta, ta, ta.
Twoje życzenie jest dla mnie sugestią.
Teraz się w sumie zastanawiam, co piknąć. Nie wiem, czy nie chcę tego gwałtownego wzrostu. Może to trochę głupie. Ale możemy tak spróbować zagrać. Bo backstab, no, na niego rzucenie backstaba z tego to takie trochę... Pff. A jeżeli on zagra coś większego, to mam tego ziuta, nie? Mhm. Okej, więc tutaj myślę, że zagramy sobie po prostu wzrost. W następnej turze albo tego, albo tego, plus Hero Power. W szóstej, znaczy przy sześciu many mm, zgubę smoków plus Hero Power. Mamy jeszcze jakiegoś takiego ziuta takiego. No, coś się tutaj ugra. Pa, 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 pa.
Z pustki.
Mumcia, mumcia. O, trzymajmy się planu i zagrajmy zioma, pozioma. I tu... Chwilę, ono daje jak umrze, tak? Tak. Mogę zrobić tak. I mogę zrobić tak. Znaczy to ostatnie zagranie jest takie trochę nie do końca super, bo można byłoby jednak coś zestrzelić, jak on ma taki stół. Ale w następnej turze zagranie tego ziutka plus Hero Power nie daje mi jakichś super mądrych zagrań, bo mogę zagrać wtedy tego albo tego, a to nie jest jakieś super fajne. A więc albo zagramy tego i tego, albo zagramy to i Hero Power. Więc zagranie tego teraz jest ok, bo i tak nic z tym nie zrobię w następnej turze. Sap, ok.
Bractwo przetrwa.
M K Brother. No to akurat nie jest najfajniejszą nowiną. No ale cóż mogę zrobić? Jedyne co to mogę to stradować. Trochę nam z presją nie wychodzi, bo tak powiedziałbym, że stoi ona w miejscu. No ale teraz może coś zrobimy ciekawszego nieco bardziej. Przez dwa tygodnie grania aren dropnąłem cztery legendy. Ale z pakietów czy z are, na, nagród arenowych?
Tak sobie.
Znaczy w sumie to z czego byś nie dropnął, to i tak całkiem niezły wynik. Nawet poniekąd niewiarygodny. Więc graty. Ciop. Ciop. Ma być. Z pakietów właśnie, dziwo. Całkiem nice. Cześć, Nivix.
Dobra, to myślę, że możemy trochę odwrócić losy tej walki. Klepnąć na stół zioma. Klepnąć na stół drugiego zioma i dać mu grać. Teraz niech on się pomęczy z moją presją, bo ja jego presji nie jestem w stanie jakoś sensownie zwalczyć, tak żeby odwrócić przewagę na stole na swoją korzyść. W sensie zabić jego kreatury i zostawić coś po sobie. Mogę rzucić tego, mogę rzucić to i coś tam zabić, ale to i tak jest za mało.
Będę twoją tarczą, władco smoków.
Więc prostszą rzeczą będzie zagrać coś bardziej agresywnego i większego od tego, co on ma. No.
Ja potrzebuję jeszcze pięciu minutek.
Zagram tak. I wjadę w gościa. I dalej mamy więcej na stole. I dalej mamy więcej zabawek na stole. Od niego.
Potęga z pustki.
Pa, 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 pa.
Nadlatują na skrzydłach zła!
Ta, ta, ta. Dostałem bana na Facebooku, nie wiem za co, ale nie mogę cię komentować przez osiem godzin. What the fuck? Ale ode mnie czy od Facebooka? Znaczy, to wiem, że nie ode mnie, bo ja ci bana nie dawałem. A trochę to takie dziwne. Eee, nie, idziemy w niego, prawda? Prawda. Tylko zagramy sobie tak i tak. No i on teraz musi sobie poradzić z moimi ziomkami. Od Face'a. A to nie wiem za co. Znaczy pewnie algorytm wykrył, że coś tam, że to tak zrozumiał.
Nasze groby to nasz dom.
Nie mam bladego pojęcia. Nasze gruby to nasz dom. Au, au, au. On skik oddał mu takie rzeczy. Czy Leroy... No nie, Leroy mi tu nie pomoże. To idziemy bardziej w coś dużego.
Życie i nadzieję. Za to warto walczyć.
Przywróć osiem punktów zdrowia. Nie głupio. A najpierw Kalecgos.
Niesamowite!
pięć pięć bestia. Albo takie cudo. A, tracking, no tak. Dobra, to robimy tak. Tak zobaczyłem to za sześć i mówię, ale jak to? Chwilę, czemu? A później sobie przypomniałem, że Kalecgos. Że tracking. A co do tego? Moim zdaniem za mocne, no przecież to, to, to ludzkie pojęcie przychodzi, nie? Z jednej karty zagrywasz sobie osiem osiem, cztery dwanaście, cztery sześć, leczysz osiem, dobierasz spela, jeszcze mógłbyś go zagrać i tak dalej, i tak dalej, no. A spełnienie warunku do zagrania tego jest... Czy widać, że to jest za mocne, no bo przecież ten... Jak często Highlander gra. Tak naprawdę.
Załatwię go tak cacy. Załatwię go tak cacy.
Mhm.
Dotyk.
Yy... Czy on nie uważa, że lepiej byłoby trochę potradować albo coś w tym stylu? Nie wiem, tak nie patrzyłem, bo gadałem coś tam o tej Alekstraży, nie patrzyłem, co on robi. Ale tak wszystko we mnie, wszystko we mnie, wszystko we mnie. Pff. No to im się to kończy zazwyczaj. Co my tutaj mamy? Spodobało mi się ostatnio ten smok, więc zostawię smoka, ale zgubę smoków wyrzucę. Bo smok może być do trzecią albo czwartą. I oczywiście zguba może być na kolejną. Ale wydaje mi się, że najlepiej się sprawdza póki co, jak gram tym dekiem w szóstej. Dobra, nieważne. Cały wywiad wasz, cały wy, w, wywiad, wywód, cały wywód właśnie został zmiażdżony zgubą smoków. Więc whatever. Pojawia się teraz pytanie, co my chcemy zrobić. Ale mam wrażenie, że raczej zagrać tego ziuma. Na pewno nie będę coinował tych dwóch obrażeń. Na pewno nie będę coinował tego, w zależności od tego, jak sobie popatrzymy, to zagrałem pierwsze. A, ale zagranie go jest ok, myślę. Teraz skoinuję sobie smokulca. Jak gdyby on coś miał, no to bym go dziabnął. Dobra, mamy smoka na stole, nietargetowalnego, który jest mega kozakiem. I teraz możemy w następnej turze dziabnąć to i dziabnąć jeszcze chłopka roztropka. Znaczy zagrać to i dziabnąć chłopka. Albo dziabnąć, yy, albo zagrać takiego wariata, okej.
Vanetta. To nam trochę utrudnia żywot. Na pewno nie chcę tradować, a nie mam jak tego zabić, więc myślę, że zagranie w ten sposób będzie ok. Bo on teraz ma do wyboru, albo zabije zgubę smoków, która jest niebezpieczna, albo zabije tego. To też jest niebezpieczne. A my w piątej turze możemy dziabnąć takich ziomeczków sobie na stół, bez twarzowych skazicieli, albo Zilliaxa. Aha. No to jest dalej ok. To jest dalej ok. Bo my co prawda Zilliaxa teraz nie zagramy, no ale możemy zagrać takiego wariata i w coś tutaj wjecha- jeszcze wjechać w niego. No okej, poradził sobie ze wszystkimi zagrożeniami do tej pory. Natomiast i tak prowadzimy, bo mamy cztery kreatury, on nie ma w ogóle kreatur i on ma czternaście życia, my mamy dwadzieścia dziewięć życia. Więc przewaga jest po naszej stronie. Tym bardziej, że teraz możemy pomyśleć o Litalu, to raczej nie bardzo. Ale dziabnąć go porządnie już chyba tak. Tradowanie tego ziómka nie jest może złym pomysłem, ale lepiej zostawić chłopa na dwóch życia i mieć hero power na strzała, niż kombinować.
Pochłonę kolejną duszę.
Bawi go ta linia czasowa.
Poddaję się.
Nara. Nara, chłopku. Dobrze, co my tutaj mamy? No nie mamy niestety topowego rozdania. To i to wyrzucamy. No myślę, że to możemy na pierwszą turę zostawić. W ostateczności pierwsza tura, druga tura, no i jakaś trójeczka. O, och, pięknie. Pierwsza tura, druga tura lub druga tura, trzecia tura lub trzecia tura. Gdzieś tam w razie potrzeby zagrywamy. Jeszcze ten tracking co zagrywa, to może być. Może być, panie Ocku. Czop, czop, graj, graj. Fajna opcja, masz niestabilnego gula, ofice... ofiarną bohaterkę, Boże, przepraszam. Aha, okej. Okay. Eee, masz niestabilnego gula, gula, ofiarną bohaterkę, szczurzą gromadę, albo zainfekowanego wilka, mega hukobota i dwa goldriny. Dajesz gula na pierwsze miejsce, on zabija ci wszystko i na agonii dostajesz cały stół dużych tokenów z Divine Shieldem.
Hmm. Chwila, moment. To sobie zabijemy, to sobie zabijemy, bo nie spieszy nam się z damage'em. Spieszy nam się, żeby to wszystko wytradować. Na spokojnie. Masz niestabilnego gula, ofiarną bohaterkę, szczurzą gromadę albo zainfekowanego wilka, mega hukobota i dwa goldriny. Okej, no może. Nie wiem. Znaczy, no trzeba by to, musiałbym to zobaczyć na żywo, no tak. W teorii to szczerze powiedziawszy, nie wiem, jak ty chcesz tym zabić cokolwiek. Na przykład takie murloki z buffem jakimkolwiek. Ale może i faktycznie to dobra. No nie mówię, że nie na pewno. Um, tutaj zagramy sobie to. Zabijamy. I proszę cię, graj. W następnej turze mamy Hero Power, atak i jeszcze koty. I Barona. Nie no, no to, że Barona to się domyślam. To się domyślam. No może dzisiaj spróbuję, jak będziemy grali. A będziemy. Zobaczymy. Kurde, trochę mało życia. Hmm. pięć, sześć, trzynaście. Nie mam drugiej broni, a nie chcę w sumie tego tokena dorabiać. Boję się trochę Unleasha. Więc zagrajmy to na spokojnie. Mamy dobrą sytuację, którą możemy raczej e, szybko klepnąć. Więc nie wydaje mi się, by była potrzeba tutaj jakiegoś rushowania i robienia nieprzemyślanych ruchów. Tu, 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 tu.
Na księżyc i włócznie!
Księżyc i na włócznie. Nie wiem w sumie, czy to zagranie z tym trade'em było takim super pomysłem. Oj, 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 oj. Dobrze, najpierw zobaczmy sobie, co to za sekret, bo to może być explosive. Plomba? Nie. To nie explosive. Dobra. No to dajemy chłopa na stół i on musi mnie zabić w tej turze. Albo się wyleczyć, bo jak nie, to go Hero Powerem klepnę. I tyle z niego zostanie. Aha.
Spoko. Bum. Nie wiem, co ja chciałem zrobić. I do widzenia, proszę pana.